W tym tygodniu kubek wygrywa.
Użytkownik o niku Exe z komentarzem: oglądam was od ponad roku i dziwię się, czemu macie tylko 4400 subów. My też się dziwimy.
My też się dziwimy i prosimy o więcej, więcej. A jeśli wy chcecie wygrać więcej kubków, wystarczy zasubskrybować kanał. No i oczywiście najważniejsze, komentować, bo co tydzień wybieramy najciekawszy komentarz, który wygrywa kubek. I oczywiście kubki docierają, a fakt ten, że docierają, możecie zobaczyć na fanpage'u Pekuś i Pridak. Tam zdjęcia widzów, którzy dostali kubek, no i oczywiście, którzy te zdjęcie wysłali. Także gorąco zapraszamy was do komentowania naszych materiałów, udostępniania, lajkowania filmu, no i macie szansę na wygraną.
Także bierzcie aktywnie udział i zapraszamy na pizzę.
Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie gorąco w kolejnym już odcinku Zajadam, oceniamy.
Łączymy się, łączymy i oceniamy pizzę na Łącznej. Taka nazwa.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Okej, dzwonimy do pizzerii na Łącznej pod numer telefonu diabelski Natanek 666 345 040. Taki numer telefonu. Cyk, cyk, cyk. This is it. Michael Jackson. <laughs> Pizza numer.
Którego się słucham?
Witam uprzejmie. Chciałbym zamówić pizzę.
Jaką?
Proszę pani, coś takiego ser, szynka, pieczarki. Nie wiem, który numer.
Hmm? Jaki rozmiar?
30 cm.
Hmm?
Jakie sosy pani poleca? Jakie są do wyboru?
Czosnkowy, ostry łagodny, meksykański, ostry łagodny, andaluzyjski, amerykański, bazyliowy, wiśniowy.
A ten andaluzyjski to co to jest?
Warzywny.
A, warzywny taki. Aha. To proszę panią, ja bym chciał tak, czosnek łagodny. To pierwszy sos. Drugi jakiś najostrzejszy, nie wiem, który to byłby.
Hmm?
No i może pani dorzucić ten andaluzyjski, zobaczymy, co to jest.
Dwa razy?
Jak dwa razy? Po jednym sosie. Czosnkowy łagodny jeden, najostrzejszy jeden, andaluzyjski jeden.
Okej. Na jaki adres? 40 minut.
Mhm. Jeszcze jakby była mała prośba, jakby ulotkę mogła pani dorzucić do zamówienia naszego.
Dobra.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. No, zamówione. Ciekawy sos andaluzyjski. Brzmi trochę afrykańsko.
Będziemy dzisiaj się z wami łączyli w pizzy i w sosach. Tak jest. Bowiem 18 minut trwał czas dostawy pizzy właśnie z tego lokalu na Łącznej w Sławnie.
Pierwsze, co wzbudza uwagę, to jest taka modernistyczna, powiedzmy ulotka, może nie modernistyczna, taka w stylu vintage, nie? Taka dosyć elegancka, w takich ciemniejszych, ciepłych barwach. Moi drodzy, za całą pizzę daliśmy również 18 zł, tak jak czas dostawy. Sos andaluzyjski, sos majonezowy ostry i sos czosnkowy. A środek uloteczki. Patrzcie. Prosto i na temat. Głównym tutaj tematem tego lokalu jest właśnie pizza. Wszystko jest bardzo dobrze rozpisane. Dwa rozmiary, 30 oraz 40 cm. Dodatki do pizzy, kurczak, sałatki, napoje. I tyle. Pizzeria na lacznej.pl. Tutaj jak dojechać i generalnie chyba tyle. Tak to wszystko się prezentuje. Natomiast, no niestety kartonik nie jest firmowy. Niestety paragoniku nie mieliśmy, a szkoda. Ale co mamy w środku? Pizza dosyć podobnie się prezentuje do tego, co mieliśmy poprzednio, do dwóch poprzednich odcinków, również do Blackjacka w Słupsku. Odsyłam do tego odcineczka. Trzy sosiki. Czosnek, meksykański ostry oraz andaluzyjski. Chyba tak ta nazwa wygląda. Żadnej tutaj jakiejś tam ceratki, podkładki pod pizzą nie ma. Pizza wydaje się być chrupiąca tutaj na tych rantach, na końcówkach. Ciasto jest cieniutkie, pachnie elegancko, a smak. Przekonajmy się.
Co się rzuca w oczy? Jakiś taki białawy ser. Wydaje się, jakby to, oby to nie było seropodobne. Dość duży rant, chrupiący. Ciasto ciekawie pachnie. No i tutaj taka mielonkowata szynka. Niezbyt fajnie to wygląda. Taka ta pizza trochę płaska w smaku. Sławno bardzo szybko wbiło się na wyżyny pizzowe. Pizzeryjne rysy. Bardzo szybko się tam znaleźli, ale jak szybko się tam znaleźli, tak szybko spadają. Bo ta pizza trochę zaniża poziom Sławna póki co. Moim zdaniem. Zaczynam od sosu meksykańskiego, który ma bardzo dużo drobin. Dobra, dość rzadki sos. A jak smakuje? Bardzo ostry. <laughs> Bardzo ostry. Keczupowy taki. Czuć tutaj trochę taki kwaskawy jest wręcz. O, kolejna zupa.
Oczywiście jogurtowo pachnie.
Chyba na zupę mleczną tutaj przyszliśmy, nie?
Lekko słonawy. Ma trochę inny smak niż zapach. Summa summarum nie jest najgorszy, ale i nie najlepszy. Taki przeciętniak. Kolejne. Andaluzyjski. Też chyba bazą tego sosu jest musztarda. Bardzo gęsty. Nie wiadomo, czy ostry, czy łagodny. Choć wydaje mi się, że będzie ostry. Bardzo dużo drobin ma w sobie. Nie wiem, co tu czuję. Pierwszy raz mam taki stan. Ten sos to takie uwydatnienie trochę tej pizzy. Tyle. Taka miałka pizza.
Tak, pizza na końcówkach wydaje się być chrupiąca. Elegancja Francja. Szyneczka. Zobaczcie, wiecie co? To wygląda tak, jakbyście z takiego bloku takiej szynki taniej po prostu wycięli odpowiednie takie kawały. Ciekawa pizza z ciekawego lokalu na Łącznej, czasami chwalonego. Sprawdzamy. Przez tą szynkę momentami jest takie wrażenie, jakbym kiełbasę taką niedosmażoną z grilla sobie zjadł. To nie jest takie bardzo złe, to nie jest takie negatywne, kurczę, ale wydaje mi się, że niektórym może przeszkadzać. Dobrze, że chociaż ciasto jest dosyć smaczne, chrupiące się wydaje. No mi się to akurat tutaj podoba w kwestii właśnie ciasta, no ale mamy tutaj oczywiście wybór bogaty, trójkolorowy sosów. Sos czosnkowy, andaluzyjski, a także tutaj <laughs> meksykański ostry. Zaczniemy sobie tradycyjnie od tego czosnkowego, bo nie chcę umierać jeszcze przy tym meksykańskim. No proszę was. Moi drodzy, sos czosnkowy. Dosyć gęsty. Na pewno jest gęstszy niż to, co było w pierwszym odcinku tutaj ze Sławna, na plusik. Zapach jakoś nie przypomina zbytnio czosnku, ale jest przyjemny. Przyjemny, delikatny, fajny. Szczerze mówiąc, mam do niego takie dosyć mieszane uczucia. Bardziej w stronę pozytywną, tą dobrą, ale momentami też się tak zastanawiam, czy to jest na pewno to, co bym chciał spróbować z tą pizzą. Chyba na plusik. Natomiast...
<laughs>
Jak to możliwe, ty? Andaluzyjski sos jako taki egzotyczny smak zostawimy sobie na samym końcu, a teraz sprawdzimy meksykański ostry sos.
Ej, zawiodłeś mnie.
Zawiodłeś mnie. Zawiodłem Pekusia, niestety tutaj mi jęczy, że dlaczego próbujesz najpierw meksykański? No bo lubię Meksyk, lubię tequilę, lubię Desperados i takie inne różne smaki, cudawianki, niewidy. Ale
Nie, nie, bez product placementu.
zapach taki kwaskawy się wydaje. Właściwie wiecie co? Zazwyczaj jak mamy sosy meksykańskie, czy to są ostre, czy te zwykłe jakieś tam, To one są po prostu kwaśne, rzadko kiedy są słodkie. No ale tutaj z taką ilością być może tutaj papryki również czerwonej przekonamy się o ostrości tego sosidła. Pekuś prawie umarł. Bardzo kwaśny, bardzo dobry zarazem. I wiecie co? Tak chwilę po spróbowaniu ta ostrość narasta do jakiegoś tam dosyć niskiego poziomu, przynajmniej według mnie, i się utrzymuje przez jakiś tam moment. Fajne, ciekawa kompozycja z pizzą. Wydaje mi się, że ten sosik warto tutaj spróbować. Jest naprawdę w porządeczku. Łapa w górę! A teraz egzotik. Egzotyczny smak to prawie jakbym się na Hawaje wybrał. Do Afryki, do jakiejś Etiopii, RPA czy coś innego. Bowiem mamy tutaj sos andaluzyjski, czy jak to tam się nazywało. Sos andaluzyjski. Mega obrzydliwie, mam nadzieję, że w pozytywnym tego słowa znaczeniu, gęsty. Zobaczcie. Wiecie co? Dobry ten sos jest, on jest naprawdę ciekawy, bardzo dobry. Smaczny i naprawdę egzotyczny i musicie go spróbować, jeżeli będziecie w Sławnie i jeżeli traficie akurat do lokalu na Łącznej, ale nie potrafię sprecyzować, co to za smak. Ale teraz całość. Jako całość, cóż, nie wszystko złote, co się świeci. Tutaj to się bardzo dobrze sprawdza.
Tak, powiem wam tak. Niskiej jakości szynka, niestety. O ile to w ogóle szynką można nazwać. Bardzo mało pieczarek, bo one były tak pod spodem.
Ten sos andaluzyjski dobry, fajny kombo z pizzą, ale tak jest, takie...
<laughs> To był nie wiadomo, czym to smakuje. Mi się wydaje, że to tam na bazie trochę majonezu z papryką słodką, czerwoną, takie.
Coś tam, mamy jakieś przypuszczenia, ale nie potrafimy konkretnie sprecyzować, co to w ogóle jest.
No co więcej, na Łącznej nie było nadruku na kartonie.
Ale za to była ciekawa uloteczka w takim stylu, takim kurczę stylu, takim starodawnym, taki XIX wiek trochę mi się przypomina. Paragoniku nie było niestety, ale mieliśmy wypisane za co ile zapłaciliśmy. Mamy tak, strona internetowa jest, Facebook jest, mają lokal, mają restaurację, normalnie można sobie usiąść i zapłacić nawet kartą. A jeżeli czekacie na pizzę, najczęściej na pizzę pewnie, ser, szynka, pieczarki, to macie jeszcze do dyspozycji Wi-Fi. Wychodzi na to, że możemy dać za tą pizzę ocenę
6 na 10.
6 na 10. Ogólnie
Słaba jakość szynki was ciągnę na dół. Ser podejrzanie taki dość jasny. Wydaje mi się, że to jakiś taki trochę podser jakby, albo mieszanka.
wydaje nam się, że to jest takie coś seropodobne. Wydaje, zaznaczamy.
<laughs> To jest, wydaje nam się, to nie widzieliśmy tego, nie jesteśmy w stanie w 100% głowy za
Generalnie za sosy na pewno macie plusa, na pewno za kwestię medialną, czyli tę stronę www, restaurację elegancką macie na pewno plusa, ale właśnie sama pizza trochę ciągnie w dół tą całą otoczkę tej pizzy właśnie, no i wychodzi 6 na 10.